W poprzednim odcinku. Dobra, dawaj. Czekaj.
Czekaj, czekaj.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Rura! Jedź, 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 jedź!
Spokojnie, tu jeszcze runda druga będzie. Siema.
Siema.
Kim jesteś?
Jestem nowym OG.
Nowy Moji? A co się stało z tamtym?
Co słyszałem, to chyba zginął.
Jak to?
No, tyle mam informacji, że zginął, ale nie wiem jak.
A to może nawet lepiej nie lubiłem go zbytnio.
No.
A masz jakieś misje dla mnie? Czy coś?
Na razie chyba jeszcze nie. Coś się zaraz ogarnie.
No dobra, to ja idę chillować. Jak coś, to wiesz, gdzie mieszkam, nie? Tam u góry gdzieś.
Tak.
Oj, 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 oj!
Kurwa.
Żyjesz?
Żyję, żyję. Dostałem w ramię. Znaczy w plecy.
Co to, jak ty żyjesz? Wszystko okej?
Nie wiem. No ta kurtka chyba mnie uratowała.
No to dobrze. Dobra, chodź do środka, bo tu nie jest bezpiecznie chyba.
Za grubą kurtkę.
Ty, stary. Bo ich jest coraz więcej, ty. Ty! Żyjesz? Nie ma pulsu. Ja.
Tiago, to ty?
No co? Co?
Stary.
Co? Co znowu?
Miałeś wyjeżdżać właśnie?
No? A co?
Masz stary farta, że tu zdążyłem. Widzisz moje auto?
No, kurde.
Nasz OG nie żyje.
No, to chociaż w sumie dobrze. Nawet.
Ale był nowy OG, który też już teraz nie żyje.
U. A, to już gorzej.
Ośka chyba już nie jest bezpieczna, stary. Wdupiło nam się tam chyba 10 kripsów.
No. A może my byśmy się w końcu w nich wdupili?
Ale już stary raz to zrobiliśmy i człowieku wylądowałeś w szpitalu.
Lepiej tak niż wiesz. Że pizdy stać.
Co?
Co jest? Kolejny? Co jest? Kolejny.
Strzelają!
Stary, ty jesteś chory, wsiadaj do auta, uciekaj. Radio szóstka, radio szóstka.
Żyjesz? Halo? To jadę furę zawieźć mechanikowi, zaraz podejdź pode mnie, proszę.
Wiesz?
Żyjesz? Halo, halo.
Żyjesz?
Podjedziesz pod LS Customs?
Ta już, chwila.
No tu furę swoją zostawiłem. Nie wiem, czym wrócić. Czekam.
No patrz, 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 jak zakróciła.
Dobra, luzik.
No, czyli mówisz, że OG nie żyje, nowy stary. Ej, to ja za chwilę idę na ich miejsce. Jeszcze jedna osoba i będę. To teraz jestem...
Stary.
No.
Teraz to my się w ogóle musimy martwić nie tym, czy będziesz stary OG, czy nie, ale to, czy przeżyjemy stary następny dzień, rozumiesz?
Dlatego trzeba coś zrobić. Czekaj, musiałbym... Kolejne auto za nami? Pa, kolejne auto za nami.
Ale nie niebieskie, prawda?
Niebieskie.
Szykuj się na strzelanie.
O kurwa. Tak, nie będzie, ja się nie będę z nim już.
Od gnoju. Wsiadaj do tej fury w dupie z nimi. No już psy.
Nie, dobra, o. Dobra, klamę walimy. Oj, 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 oj.
Opony nie mamy, opony nie mamy.
No i znowu nie, paliwo. Błagam cię, nie. Nie wysadźcie tego auta.
Pretensje nie do mnie, tylko do Cripsów.
Najbardziej krwawa, krwawa wojna na ten moment.
Stary, 3 opony.
Nie. Ale abym auto za chwilę zgaśnie. Uciekaj.
Gdzie jesteś? Żyjesz? Halo? Tiago? Żyjesz? Jesteś?
To.
Gdzie jesteś? Mam furę.
Jestem koło tego właśnie, gdzie zostawiliśmy rano. Na dół.
Wsiadaj. To ja, to ja. To ja, to ja.
Kurna. Ja pierdolę, no i minus 100 koła ponad.
Spokojnie, stary, tą furę jeszcze się odzyska.
Nie ma szans, bak przestrzelony, to już sama naprawa wyjdzie mnie, drugie auto kupię. Nie mam się. Ile osób umarło na ośce?
No, jeszcze jedna, bo tylko jedna była.
A. Dobra, będę musiał potem pojechać na ośkę, zobaczyć. Nie wiem, będziesz jechał ze mną. Muszę zobaczyć budżet. Inwestujemy w bronie i w ludzi. Oj, policja, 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 uważaj. Kurna. O, kurna. Oj, oj, oj. Lepiej wyjmij plany.
No, oni za kibicami gonią. To może jedziemy w drugą stronę?
Wiesz co, ja bym rozmyślał nad zmienie, no wiesz co chodzi. Miejscówkę inną ogarniać, tylko ja nie wiem, jaki mamy budżet. Mniej więcej.
Po co nam budżet, stary, chodź.
A co ty sam chcesz tutaj sobie wejść, tako? I chcę przejąć to?
Stary, myślisz, że ktoś tu coś robi?
Nie wiem. Wiem, że straciłem jeszcze mojego kałacha. Z auta.
Wiesz, co ja wiem?
No.
Że niebezpiecznie jest chodzić już w tych barwach.
No.
Ale stary, ja idę spać, mam to...
O.
Ty, żyjesz?
Tak.
Jezus Maria. Ja idę w kimę.
Idź, idź.
Widzimy się rano.
Dobra.